Pogrzeb Mariusza Waltera. Wzruszający wiersz i piosenka na pożegnanie twórcy T V N, wideo. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rok pożegnano Mariusza Waltera, osiemdziesiąt pięć litrów. Pogrzeb legendy polskich mediów odbył się w kościele Święty Anny w warszawskim Wilanowie. Twórca telewizji T V N spoczął na pobliskim cmentarzu parafialnym. Wielu ludzi mediów i celebrytów przybyło na tę uroczystość. Msza żałobna za duszę Mariusza Waltera rozpoczęła się dwudziestego pierwszego grudnia o godzinie jedenastej zero zero w kościele Święty Anny w Wilanowie w Warszawie. Wejścia do kościoła pilnie strzegli liczni ochroniarze. Do środka mogły wejść jedynie osoby, które posiadały zaproszenie. Przed kościołem ustawiono natomiast telebim, na którym żałobnicy zgromadzeni na zewnątrz mogli śledzić przebieg ceremonii. Można było też wejść do specjalnego namiotu obok kościoła i tam uczestniczyć w pogrzebie. W ostatnim pożegnaniu Mariusza Waltera poza rodziną i bliskimi uczestniczyli także jego przyjaciele i znajomi z branży. Wśród licznie przybyłych żałobników znaleźli się między innymi Jerzy Owsiak, Monika Olejnik, Tomasz Lis, Tomasz Sekielski, Anita Werner, Oliwier Janiak, Martyna Wojciechowska, Agnieszka Woźniak-Starak, Juliusz Braun, Maciej Mazur, Szymon Hołownia, Lew Rywin, Rinke Rooyens, Dorota Wellman, Maja Komorowska, a także Kinga Rusin, która specjalnie na pogrzeb przyleciała aż z Indii. Mariusza Waltera żegnali przemowami między innymi jego przyjaciele i współpracownicy, ksiądz Kazimierz Sowa, Monika Olejnik oraz Andrzej Pieczyński. Pod koniec wspomnień o Mariuszu Walterze wszyscy płakali. Piotr Walter, syn zmarłego, także krótko pożegnał ojca. Ledwo powstrzymywał wzruszenie i łzy. Jednak ten najbardziej poruszający moment nastąpił, gdy przemówiła wdowa Bożena Walter. Jestem pewna, że Mariusz i ja chcielibyśmy, żeby na moim miejscu stał Edward Mikołajczyk. Ale to niemożliwe. Jest jednak z nami Ania, jego córka. Ania napisała wiersz, który odzwierciedla uczucia naszej rodziny. Przeczyta go swoim pięknym, głębokim głosem Marta Kuligowska, powiedziała poruszona Bożena Walter. W wierszu najmocniej wybrzmiały frazy: Umarłeś, nie chce mi się w to wierzyć. Przecież byłaś w moim życiu zawsze. Ostatnim akcentem uroczystości pożegnalnej w kościele był występ Sławka Uniatowskiego.
który zaśpiewał przebój Zbigniewa Wodeckiego Lubię wracać tam, gdzie byłem już. Ta sama piosenka zabrzmiała jeszcze na cmentarzu, gdy urna z prochami Mariusza Waltera została złożona do rodzinnego grobowca na cmentarzu parafialnym w Wilanowie. Tak siostrzenica pożegnała Mariusza Waltera. Symboliczny gest gwiazdy na wspólnej na pogrzebie. Pogrzeb Mariusza Waltera. Twórcę T V N pożegnały tłumy celebrytów. Wylało się morze łez, zdjęcie plus wideo. Syn Waltera drżącym głosem opowiedział o jego ostatnich chwilach. Symboliczna godzina śmierci.